Tu Voice House. Jesteśmy autorami podcastów i wideokastów z różnych dziedzin. Zaobserwuj nas tam, gdzie szukasz dobrych treści. Od YouTube po aplikację Voice House Club. Poleć znajomym. To bardzo pomoże nam rosnąć. Ze studia Voice House seria podcastów World in Brief. Wojna i wybory. Minister cyfryzacji ostrzega, że przed wyborami do Parlamentu Europejskiego w państwach graniczących z Rosją czy Ukrainą można spodziewać się większych cyberataków. To nie tylko dezinformacja, ale także ataki na infrastrukturę krytyczną. Od jakiegoś czasu w Polsce i w innych państwach Unii rośnie liczba ataków hakerskich na ważne obiekty, firmy strategicznie ważne dla bezpieczeństwa państwa, ale także infrastrukturę, taką jak oczyszczalnie ścieków czy elektrownie. Rok do roku jest to zwiększenie o 100%. Według Warszawy Rosja chce zdestabilizować sytuację przed eurowyborami w państwach członkowskich, żeby w wyborach wygrały partie prorosyjskie. Tymczasem belgijska prokuratura poinformowała o przeszukaniu u jednego z pracowników Parlamentu Europejskiego. Powodem interwencji mają być rosyjskie wpływy w Unii. Prokuratura najprawdopodobniej ma dowody na to, że niektórzy członkowie Parlamentu Europejskiego brali od Moskwy pieniądze za promowanie rosyjskiej propagandy za pośrednictwem serwisu Voice of Europe. Wybory do Parlamentu Europejskiego już 9 czerwca. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy zatrzymała obywatela jednego z krajów Unii Europejskiej podejrzanego o podpalenie strategicznych obiektów energetycznych w obwodzie odeskim. Mężczyzna ze wspólnikiem miał działać na zlecenie rosyjskiej Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Zatrzymany mieszkał na Ukrainie i był wcześniej notowany za przestępstwa kryminalne. Zdaniem SBU w kwietniu tego roku mężczyzna wylał 5 kanistrów benzyny na urządzenia regulujące pracę dwóch podstacji elektrycznych, wywołując pożary, które wpłynęły na dostawy prądu do 8 miejscowości, w tym do szpitali i ciepłowni. Po wykonaniu zlecenia próbował uciec za granicę. SBU nie ujawniła dokładnej narodowości zatrzymanego, podając jedynie, że pochodzi on z jednego z krajów wschodniej Europy i jest znany z działalności kryminalnej w rejonie przygranicznym. Korea Północna wysłała do Korei Południowej ponad 150 balonów, które zawierały ulotki propagandowe, śmieci i nieczystości. Mieszkańcy terenów przygranicznych zostali ostrzeżeni przez południowo-koreańską armię, żeby nie zbliżali się do tych obiektów i unikali aktywności na zewnątrz. Południowo-koreańskie wojsko zauważyło sporą liczbę balonów przekraczających granice we wtorek 28 maja. Lokalne władze wysłały funkcjonariuszy specjalizujących się w materiałach wybuchowych oraz zespoły chemiczne i biologiczne, żeby zbadać miejsca, w których balony spadły na ziemię. Niektóre z nich zawierały nieczystości, co zostało potraktowane jako oczywiste naruszenie prawa międzynarodowego. Zarówno Korea Północna, jak i Południowa używają balonów do kampanii propagandowych od czasu wojny koreańskiej w latach 50.
Izraelskie czołgi wjechały w środę 29 maja do centrum Rafah, miasta w południowej części strefy Gazy, informuje agencja Reutera. Wcześniej wojska izraelskie zajęły pozycje na wzgórzach w zachodniej części Rafah i ostrzelały terytorium zamieszkane przez tysiące uchodźców. Doszło do wymiany ognia między izraelskimi oddziałami a bojownikami Hamasu. 3 dni wcześniej Izrael dokonał nalotów na część Rafah, która przeznaczona jest dla uchodźców. Był to odwet za wystrzelenie przez Hamas 8 rakiet w kierunku Izraela. Według strony palestyńskiej w zbombardowanym obozie uchodźców zginęło co najmniej 45 osób, a dziesiątki zostało rannych. Rafah stała się schronieniem dla prawie 1,5 miliona palestyńskich uchodźców z innych części strefy Gazy. Izrael uważa Rafah za ostatni bastion terrorystów Hamasu. Gruziński parlament odrzucił weto prezydenckie dotyczące ustawy o zagranicznych agentach, która wzbudziła silne kontrowersje i wywołała masowe protesty. Mówiliśmy o tym w audycji 360 stopni. Swoją drogą polecam od Trójki i Voice House. Po burzliwej debacie większość parlamentarna przegłosowała odrzucenie weta. Zgodnie z gruzińską konstytucją prezydent musi teraz ustawę podpisać. Prezydent Gruzji nazwała ustawę niekonstytucyjną i zaapelowała do narodu o przeprowadzenie referendum dotyczące przyszłości kraju. Ustawa przewiduje, że organizacje i media, które dostają ponad 20% finansowania z zagranicy, muszą rejestrować się jako agenci obcego wpływu, co według opozycji umożliwi rządowi niszczenie społeczeństwa obywatelskiego i wprowadzenie autorytarnego modelu rządów na wzór rosyjski. To było World in Brief od Voice House.